2017 roku w południowej Afryce mężczyzna o nazwisku, którego nie wymówię, przebywał w szpitalu z powodu operacji brzucha. Z tego powodu nie mógł za bardzo się poruszać. Pewnego dnia pielęgniarka przyszła do jego pokoju, żeby zmienić mu pościel. Kiedy po chwili wróciła do pokoju, mężczyzna zniknął. Poszukiwano go przez cały tydzień i nigdzie go nie było. W tym samym czasie potrzebna też była konserwacja sufitu i dopiero wtedy odnaleziono mężczyznę, a właściwie już tylko jego ciało. Mężczyzna znajdował się w suficie w pozycji embrionalnej, a autopsja wykazała, że zgon wcale nie nastąpił z przyczyn naturalnych. A co jeszcze dziwniejsze, kilka miesięcy później w innym szpitalu pojawił się mężczyzna o nazwisku Sandile Sibaya z powodu złamania kości udowej. Po kilku dniach miał być przeniesiony do innego szpitala, ale również zniknął i nigdzie nie można było go znaleźć. Odkryto jego ciało dopiero kiedy zaczął unosić się nieprzyjemny zapach rozkładu. Również znaleziono go w suficie. I tak samo leżał w pozycji embrionalnej i wcale nie zmarł z przyczyn naturalnych. Więc co lub kto umieszczał tych ludzi w suficie?